No cześć, cześć. Słuchajcie, mi się trochę szkoda pana Szymona zrobiło, naszego kochanego marszałka, ponieważ po tym scedowaniu głosów na Rafałka Trzaskowskiego straszną, straszny tam hejt na niego poleciał i w ogóle, i ja tu chciałem przytoczyć wam, żebyście byli świadomi, jaki to jest fajny facet właśnie. Zaczynam. Słuchajcie, po pierwsze pamiętacie jego postulaty, że będzie do was dzwonił lekarz.
Was będzie miał lekarza odpowiedzialnego, w którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi, a nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy.
Tego by nikt nie wymyślił, a on na to wpadł. I on, mało, mało brakowało, by to powstało, wiecie? Była szansa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. On chciał, rząd nie. Także mało brakowało. Słuchajcie, albo to, że jak zostanie prezydentem, będzie jeździł po małych miejscowościach i załatwiał wszystkich sprawy, tam do niego będą spotkania i on będzie załatwiał te sprawy. Czy to nie jest piękne? Słuchajcie, ja byłem tak zdziwiony, mówię, kurde, to jak on by przyjechał gdzieś tam, powiedzmy, ja znam taką małą miejscowość, Przęsławice, no nie? Kiedyś się mówi o Przęsławice, na stolicę. Może by to wypaliło. Słuchajcie, może, to jest taka miejscowość koło Grójca, no. No przecież może by to wypaliło, no. Tam też się okazało później, że jest za mało jeden sklep alkoholowy na przykład, taki monopol, że za mało jest. No to przecież kurde, by to załatwił chwila, moment. To jest fajne, słuchajcie. No i te przepychanki słowne ze Sławkiem, słuchajcie. No to jest, no Szymon ze Sławkiem jak się kłócili, to już nie było mocnych, no. Słuchajcie, to y, Szymon nazwał Sławka, że on jest tam jakimś tam y, malutkim pasożycikiem, czy coś takiego, nie?
Z Mentzenem będę walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik, to jest pasożyt na tym, co dzisiaj chcemy w Polsce budować. To jest
No to, y, y, że tak Sławek nie był dłużny. Od ciułałów wyzwał Szymonika, nie?
Nie było to przyjemne, natomiast z drugiej strony no, okazałem pewne zrozumienie i mimo wszystko wyrozumiałość dla marszałka Hołowni. Ten facet w tym momencie walczy o swoje polityczne życie i niestety tą walkę przegrywa. Gdyby pan redaktor zobaczył taką przerażoną, skamlącą chihuahuę, która na pana szczeka, to nie byłby pan przerażony albo zdenerwowany, tylko raczej byłoby panu żal tej
Wiadomo, nie? No to Szymon, żeby nie być dłużnym,
Bo Sławomir Mentzen mówił wczoraj, że w Polsacie, że był zszokowany pana słowami, e, i, ale że zobaczył w panu skamlącą chihuahuę.
Ojej, naprawdę?
Natomiast co do kampanii.
Skamlącą chihuahuę? E, no cóż, będzie wniosek do Komisji Etyki, no. Co zrobić?
podał go <laughs> do tam dyscyplinarnej tej. No i Sławek dostał karę, no. No troszkę konfiturą tu pachnie, ale on chciał dobrze. Chciał zakończyć ten słowny spór. Zakończył w ten sposób oczywiście, no. To mu się wydawało najlepszym rozwiązaniem, więc dobrze, ja tego nie neguję, okej, no.
No i oddał te głosy Rafałkowi, słuchajcie.
Chcę powiedzieć ze swojej strony i wierzę, że taką decyzję podejmie też nasze środowisko polityczne, że musimy w tej drugiej turze dać szansę Rafałowi Trzaskowskiemu.
A oczywiście y, Sławek się odpalił od razu, jak oddał Szymek te głosy, no.
Się pomiędzy tą pierwszą i drugą turą zachowywać tak jak Szymon Hołownia, który miał być trzecią drogą, a stał się piątym kołem uwozu, który za darmo sprzedał swoich wyborców jeszcze podczas wieczoru wyborczego, popierając Rafała Trzaskowskiego.
Głosy, no. To też się fajnie odpalił, no.
To
Także, no sami widzicie, no, awantura na całego. Ja czekam, co będzie dalej. Szkoda, że to tak się na razie zakończyło. <laughs> Czekamy na dalsze, yy, że tak powiem, nie, to nie są śmiechy, to są poważne rzeczy, to są, to jest rząd. Tu się proszę nie śmiać, to są bardzo poważne rzeczy. Aczkolwiek Szymon dla mnie jest bohaterem. Zawsze będzie bohaterem. Ja bym chciał w tej jury, jury takie zasiadać, jak to było, wiecie, te taniec z gwiazdami. Ja bym od razu ten srebrny przycisk, cz, cz, na niego to wszystko by poleciało. Jejku, by wygrał ten program. Dla mnie to on jest zwycięzcą już, chociaż przegrał wszystko. Znaczy, nie wszystko, mówię, te wybory prezydenckie. <laughs> Dobra, trzymajcie się, słuchajcie.